Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Kiedy trzej identyczni chłopcy weszli do jego firmy z wynikami DNA, prezes Kamil Sławski pomyślał, że to jakiś żart. W końcu od 10 lat żył z pewnością, że nigdy nie będzie ojcem. Kamil Sławski od zawsze wierzył, że kontrola to gwarancja spokoju. Wszystko w jego życiu było uporządkowane. Firma, poranki, nawet samotność. Był dyrektorem generalnym Sławtechu, spółki farmaceutycznej, która rozwijała testy genetyczne. Nie miał rodziny, bo los odebrał mu tę możliwość dawno temu. Lekarze powiedzieli wprost: nie będzie pan ojcem. Przyjął to jak wyrok, ale też jak pretekst, żeby się już nigdy nie przywiązywać. Tamtego poniedziałku miał w planie tylko krótkie spotkanie z inwestorami. Gdy sekretarka weszła do gabinetu bez pukania, uznał, że coś się stało w produkcji. Panie prezesie, powiedziała niepewnie. Na dole czeka trzech chłopców. Co? Powiedzieli, że muszą się z panem zobaczyć. Mają kopertę z pańskim nazwiskiem. Zerknął na zegarek. 9:15. Nie przyjmuję dziś nikogo bez umówienia. Powiedz im, że próbowaliśmy. Nie chcą odejść. Jeden z nich powiedział, że to sprawa ojca. Kamil zamarł. Recepcja była pusta. Tylko ochrona obserwowała trójkę nastolatków siedzących przy stoliku. Na pierwszy rzut oka zwyczajni. Plecaki, czapki, trochę za duże kurtki. Ale mieli coś wspólnego, te same oczy. Zielone, jak jego. Pan Sławski. Odezwał się najstarszy. To dla pana. Podał mu kopertę. W środku znajdowały się trzy wydruki badań DNA. Na każdym z nich zgodność biologiczna 99,9%, Sławski Kamil. Skąd to macie? Spytał, czując, jak wysycha mu gardło. Z laboratorium Genexis, powiedział chłopiec. Mama kazała nam zrobić test, gdy skończyliśmy 12 lat. Powiedziała, że jeśli wyjdzie tak, jak podejrzewała, mamy pana znaleźć. Kamil powoli usiadł na krześle. Kim jest wasza matka? Julia Milewska. Nazwisko uderzyło go jak echo. Julia. Pracowała w jego firmie 9 lat temu. Zdolna, cicha, ambitna. Spędzali razem długie godziny przy projektach, aż pewnego dnia po prostu odeszła. Bez pożegnania. Bez słowa. To chyba jakieś nieporozumienie, powiedział w końcu, próbując się uśmiechnąć. Wasza mama musiała źle coś zinterpretować. Nie sądzę, odparł spokojnie najstarszy. Znała się na genetyce. Powiedziała, że nie ma wątpliwości. Zresztą, mamy zdjęcia. Wyjął telefon i pokazał stare zdjęcie z konferencji sprzed lat. On i Julia, uśmiechnięci, z logo Sławtek w tle. Zdjęcie z archiwum firmowego, które nigdy nie trafiło do sieci. To pan.
Spytał chłopiec. Kamil poczuł, jak coś w nim pęka. Nie był w stanie odpowiedzieć. Wspomnienia wróciły, tamte wieczory w laboratorium, jej śmiech, zbyt długie rozmowy po godzinach. Przysięgał sobie, że nic między nimi nie było. Przysięgał, bo tak było prościej. Wasza mama żyje? Spytał po chwili.
Nie.
Zmarła 2 lata temu. Zostawiła list dla pana, ale znaleźliśmy go dopiero teraz, porządkując rzeczy. Najmłodszy wyjął złożony papier. Na kopercie jego nazwisko. Kamil otworzył. Kamilu, jeśli kiedyś zobaczysz moich synów, proszę, nie uciekaj. Nie chciałam, żebyś żył z poczuciem winy. Powiedzieli ci, że nie możesz mieć dzieci, a jednak życie znalazło sposób. Nie potrzebuję od ciebie niczego. Chciałam tylko, żebyś wiedział, że trzej chłopcy, których kochasz na odległość, naprawdę istnieją. Podpis Julia. Siedział długo w ciszy, patrząc na ich twarze. Nie wiedział, co powiedzieć. Mama mówiła, że pan nas nie chciał, ale że to nie była pana wina, powiedział cicho środkowy chłopiec. Że lekarze się pomylili. Kamil wstał, podszedł do okna. Pod nim rozciągało się miasto, które sam zbudował swoją ambicją. Nagle wydało mu się obce. Nie wiem, co mam powiedzieć, wyszeptał. Nie wiedziałem, naprawdę nie wiedziałem. Nie musimy zostać, powiedział najstarszy. Mama powiedziała, że jeśli nie będzie pan chciał nas znać, mamy po prostu odejść. Ale chciała, żebyśmy panu to pokazali. Podał mu pendrive'a. Na tym jest film z jej laboratorium. Powiedziała, że to dowód, że nic nie było kłamstwem. Kamil wziął go drżącą ręką. Nie miał odwagi go otworzyć. Nie teraz. Kiedy chłopcy wyszli, w gabinecie został tylko zapach ich mokrą odzieżą i cisza. Przez chwilę stał bez ruchu, a potem sięgnął po telefon. Wybrał numer do swojego lekarza sprzed lat. Doktorze Kłosiński. To Sławski. Potrzebuję kopii moich badań sprzed 10 lat. Tak, tych dotyczących płodności. W słuchawce zapanowała krótka cisza, po czym usłyszał coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Panie Kamilu, to dziwne, bo pański wynik nigdy nie został podpisany przeze mnie. W systemie widnieje ktoś inny. Kamil zamarł. I kto? Doktor Julia Milewska. Spojrzał na kopertę, na list, na trzy nazwiska na wydruku DNA. Czuł, że jego życie, dokładnie zaprojektowane i zorganizowane, rozpada się na oczach. Nie wiedział jeszcze, czy to początek cudu, czy kłamstwa większego, niż potrafił pojąć. Kamil nie spał prawie całą noc. List Julii leżał na stole obok laptopa, zmięty od ciągłego dotykania. Nie potrafił odczytać go drugi raz, choć znał każde słowo na pamięć. Życie znalazło sposób.
Brzmiało to jak ironia losu. Całą karierę poświęcił biotechnologii, genetyce, poprawianiu natury, a teraz natura miała go zaskoczyć w najprostszy z możliwych sposobów. Nie był w stanie od razu uwierzyć w tę historię. Jeszcze poprzedniego dnia czuł się jak człowiek, który wszystko rozumie. Dziś jak ktoś, kto znalazł się w cudzym życiu. Rano pojechał do starej kliniki, w której kiedyś leczył się z niepłodności. Recepcjonistka już go nie poznała, ale nazwisko Sławski wciąż robiło wrażenie. Chciałbym uzyskać wgląd w dokumentację sprzed 10 lat, powiedział spokojnie. Wiem, że to długo, ale chodzi o mój własny wynik. Kiedy przyniosła teczkę, serce mu przyspieszyło. W środku znajdował się raport podpisany przez Julię Milewską. Rzeczywiście. Ale coś nie grało. W dacie obok jej podpisu widniał dzień, w którym ona już oficjalnie nie pracowała w klinice. Czy ten dokument jest oryginalny? Spytał. Tak. Mamy kopię w archiwum. Recepcjonistka zawahała się. Chociaż, dziwne. Ten wynik został wpisany ręcznie, nie elektronicznie. Kamil poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Wrócił do biura i zamknął się w gabinecie. Na ekranie laptopa wyświetlił pendrive, który dali mu chłopcy. Jeden plik. Nazwany po prostu dla Kamila. Po chwili wideo się otworzyło. Julia siedziała przy biurku, w laboratorium, w białym fartuchu. Kamera drżała, jakby nagrywała sama. Kamilu, jeśli to oglądasz, znaczy, że mnie już nie ma. Przepraszam, że nie powiedziałam ci wtedy prawdy. Kiedy usłyszałam twoją diagnozę, nie mogłam się z tym pogodzić. Wiedziałam, że to błąd. Pracowałam wtedy nad testami, które mogły dokładniej wykryć potencjał genetyczny, ale twoje wyniki zostały zastąpione starym protokołem. Ktoś to zrobił, bo potrzebował ciebie skupionego na firmie, nie na rodzinie. Nie wiem kto, ale wiem, że nie byłeś bezpłodny. Nigdy. Julia wzięła głęboki oddech. Nie chciałam cię obciążać. Byłeś w trakcie największego projektu w życiu. Gdy dowiedziałam się, że jestem w ciąży, uznałam, że to znak, że wszystko ma sens. Ale potem zaczęły się naciski. Ktoś próbował ode mnie wyciągnąć próbki, nazwisko ojca. Więc odeszłam. Dzieci wychowałam sama. Film urwał się w połowie zdania. Kamil siedział w ciszy. Przez chwilę słyszał tylko własny oddech i brzęczenie wentylatora laptopa. Przez kolejne dni nie potrafił pracować. Podwładni pytali, czemu zamknął się w biurze, a on odpowiadał wymijająco. Wieczorami czytał fora medyczne, raporty o błędnych diagnozach bezpłodności, historie ludzi, którzy latami wierzyli w to samo co on.
Prawda zaczynała się układać w coś niepokojąco logicznego. Jego wynik mógł zostać zmanipulowany. Tylko po co? Wszystkie ślady prowadziły do starego nazwiska w papierach kliniki. Dr Włodzimierz Dera, ówczesny dyrektor. Człowiek, który kilka lat później został udziałowcem jego firmy. Kamil odnalazł adres. Podmiejskie osiedle, parterowy dom, samochód z naklejką emeryt. Panie doktorze Dera, zaczął, gdy drzwi się uchyliły. Potrzebuję z panem porozmawiać. Stary mężczyzna uśmiechnął się niepewnie. O, prezes Sławski. Cóż za niespodzianka. Dawno się pan nie pojawiał. Chodzi o diagnozę sprzed lat. O mój wynik. A, tamten. Dera spojrzał na niego z czymś, co przypominało zakłopotanie. Niech pan nie wraca do tego. To była rutynowa sprawa. Kto go podpisał? Kamil uniósł głos. W systemie widnieje pani Milewska, ale to niemożliwe, prawda? Doktor Dera westchnął. Julia poprosiła mnie o przysługę. Twierdziła, że pan nie może znać prawdy, dopóki nie będzie gotowy. Gotowy na co? Warknął. Stary lekarz milczał chwilę. Na odpowiedzialność. Kamil wyszedł, zanim zdążył cokolwiek dodać. Czuł, że traci grunt pod nogami. Odpowiedzialność. Za co? Za trzech chłopców, których nie znał, ale którzy mieli jego oczy. Za kobietę, którą kochał, choć nigdy się do tego nie przyznał. Za lata, które spędził przekonany, że to wszystko jest niemożliwe. Wrócił do mieszkania dopiero po północy. Otworzył lodówkę, nalał wody i przez chwilę patrzył na swoje odbicie w szybie. Pierwszy raz od lat nie widział w nim pewnego siebie prezesa. Widział człowieka, który mógł mieć rodzinę i nawet o tym nie wiedział. Na telefonie pojawiło się nowe powiadomienie. Wiadomość bez nadawcy. Jeśli chcesz poznać całą prawdę o dzieciach Julii, jutro o 20 przyjdź na stary parking za laboratorium Genexis. Sam. Kamil spojrzał na ekran, niepewny, czy to początek odpowiedzi, czy kolejnej pułapki. Parking za dawnym laboratorium Genexis był pusty. Betonowe płyty pękały od mrozu, a latarnie drżały w zimnym wietrze. Kamil przyjechał przed czasem, choć nie był pewien, czego się spodziewa. W kieszeni miał kopię wyników DNA i telefon nagrany filmem Julii. O 20 równo z mroku wyłoniła się kobieta. Wysoka, w ciemnym płaszczu, twarz ukryta pod kapturem. Kamil zacisnął dłonie w kieszeniach. Kim pani jest? Zapytał, nie podchodząc. Pracowałam z Julią, odpowiedziała spokojnie. Nazywam się Marta Wrońska. Może pan mnie nie pamięta. Byłam w zespole badań prenatalnych. Pamiętał. Jedna z młodszych badaczek, ambitna, cicha.
To pani wysłała wiadomość. Tak. Bo prawda o tych dzieciach nie może zostać pogrzebana razem z Julią. Kamil milczał. W oddali słychać było szum obwodnicy i trzask plastikowej reklamówki niesionej wiatrem. Julia nie chciała, żeby pan dowiedział się w taki sposób, mówiła dalej Marta. Ale kiedy zaczęto niszczyć dokumentację, zrozumiała, że ktoś próbuje coś ukryć. Co konkretnie? Błąd. A może decyzję? Kobieta wyciągnęła z torby mały pendrive. W 2014 roku pańskie badania zostały podmienione. Nie zrobili tego lekarze, tylko inwestorzy, którzy finansowali klinikę. Obawiali się, że jeśli będzie pan miał rodzinę, wycofa się z projektu Sławtechu. Chcieli pana uwolnić od rozproszeń. Chce mi pani powiedzieć, że ktoś z premedytacją skłamał w mojej diagnozie? Tak. Julia odkryła to po fakcie. Wiedziała, że nie może się z panem skonfrontować bez dowodów. A kiedy zaszła w ciążę, zrozumiała, że to jedyny sposób, by prawda wyszła kiedyś na jaw. Kamil odetchnął ciężko. Więc to dlatego odeszła. Tak. Chroniła dzieci i pana. Zawiał mocniejszy wiatr. Marta podała mu pendrive'a. Tu są kopie wszystkich raportów. Wiem, że nie naprawi to tych lat, ale przynajmniej dowie się pan, jak to naprawdę wyglądało. Julia nie chciała współczucia. Chciała, żeby pan wiedział, że nic nie było przypadkiem. Kamil patrzył na małe urządzenie w dłoni, jakby trzymał coś o wiele cięższego. Gdzie są teraz chłopcy? Zapytał po chwili. W domu dziecka. Julia nie miała rodziny, a formalnie nie podano ojca. Nikt się po nich nie zgłosił. To zdanie uderzyło go najmocniej. W całym życiu Kamil nie czuł się tak winny. Następnego dnia pojawił się w ośrodku wychowawczym. Dyrektorka przyjęła go z rezerwą, ale nazwisko Sławski wciąż otwierało drzwi. Chciałbym porozmawiać z trójką braci Milewskich, powiedział. To sprawa osobista. Zanim ich przyprowadzono, nie wiedział, co im powie. W głowie miał milion zdań, ale żadne nie brzmiało wystarczająco. Gdy weszli, serce mu zamarło. Wyrośli przez te kilka dni, jakby nagle dojrzeli. Stali niepewnie, ale nie z lęku, z dystansu. Przyszliśmy, bo powiedzieli, że pan chciał, odezwał się najstarszy. Kamil skinął głową. Tak. Chciałem was zobaczyć. I przeprosić. Za wszystko, o czym nie wiedziałem. Chłopcy spojrzeli po sobie. Najmłodszy zrobił krok naprzód. Mama mówiła, że nie trzeba przepraszać, jeśli ktoś naprawdę nie wiedział. Kamil uśmiechnął się blado. Mądra była. Usiedli przy stoliku. Rozmawiali o Julii, o tym, jak ją pamiętali. O szkole, piłce, o tym, że najstarszy chce studiować biologię. Słuchał ich, próbując ukryć drżenie rąk. Każde ich słowo brzmiało jak echo czegoś, co stracił na lata. Kiedy wychodzili, dyrektorka zawołała go jeszcze na bok. Wie pan, że może pan złożyć wniosek o opiekę prawną.
Dzieci mają tylko nazwisko matki. Nie odpowiedział od razu. Patrzył przez okno na trzech chłopców, którzy w słońcu rzucali śnieżkami, śmiejąc się głośno. Nie byli już dla niego obcymi dziećmi z koperty. Tak, powiedział w końcu. Złożę wniosek. Kilka miesięcy później w jego gabinecie nie było już ciszy, tylko dźwięk trzech plecaków rzucanych w kąt i śmiech dochodzący zza drzwi. Kamil przestał żyć planami w Excelu. Zaczął planować obiady, odrabianie lekcji i weekendowe wypady. W jednym z szuflad wciąż trzymał list od Julii. Czytał go czasem po cichu, już nie ze łzami, ale z wdzięcznością. Życie znalazło sposób. I faktycznie znalazło.